Jeszcze ominiemy największe korki w Białymstoku, czyli Branickiego Rondo przy Urzędzie Miasta, Lusy i wszystko tutaj w centrum, ulica Mickiewicza, przy Pałacu Branickich, jak wszyscy z Urzędu Wojewódzkiego, Sądu Apelacyjnego, Wydziału Prawa, Uniwersytetu, Galerii Handlowych, Urzędu Skarbowego, Urzędu Miasta. Wszyscy zaczynają gdzieś jechać do domu z powrotem, bo się wysiedzieli w urzędach i wszystko się zakorkowuje w Białymstoku. No a żeby było ciekawiej, to Szkolnej jeszcze coś powiem. W międzyczasie zwiedzania, po lewej stronie Galeria Alfa będzie. Po prawej jest sąd apelacyjny. Może i kiedyś tu przyjdziemy. Kiedyś byliśmy. Co to jest nowe? Prius. O, jaki kosmiczny kształt. Kurna, wygląda faktycznie jak kropla wody, jak pszczoła. Generacja hybrydy plug-in. No dobrze to wygląda, dobrze ten Prius wygląda. Ale mały bagażnik, wersalka nie wejdzie. Nie wspominając już o materacach. Albo 6666 stronach urojeń i mitomanii wydrukowanych z internetu Łukasza Wójcika do różnych sądów, urzędów, tudzież biegłych sądowych w Choroszczy. To się nie zmieści w takim małym aucie, to już trzeba mieć duże auto, może i ciężarówkę już trzeba mieć. Dlatego Łukasz nic w życiu nie osiągnął, też przegrał tą sprawę, bo samochodu nie miał z dużym bagażnikiem. Wiecie, i tak zachodził tylko na przykład do urzędu i mówił, że ja chcę, żeby Rafał Kosno nie miał prawa jazdy. A dlaczego, panie Łukaszu? No bo ja nie mam, to nikt inny też nie może mieć. Albo zachodził na przykład do urzędu i mówił, ja chcę, żeby rozwiązać i zakazać działalności dla Rafała Kosno. Dla jego jednej fundacji 10 stowarzyszeń. A dlaczego, panie Łukaszu? Bo on sprzedaje stare pieczarki w internecie. <laughs> I nie mam prawa jazdy, a on ma. Tak nie może być. To jest... <laughs> To tak być nie może, no. No nie może tak być, Wysoki Sądzie, że on ma prawo jazdy, a Łukasz Wójcik nie ma prawa jazdy. To jest jakaś... To skandal jest ta aberracja, no. Łukasz, ty zrób prawo jazdy w końcu. I tyle, to twój życiowy cel powinien być, żeby udowodnić wszystkim, że nie jesteś przegrywem piłkarskim i tak dalej, no. Zrób prawo jazdy.
To przecież zobacz, bez tego prawa jazdy tak, kariera piłkarska ci nie wyszła, bo jak ty miałeś dojeżdżać na mecze, na treningi, no? Mamusia musiała cię wozić. Mama musiała cię wozić, a mamę ruchałeś, więc uciekła za granicę, no przed tobą, no. No i widzisz, no. I nie wyszła kariera piłkarza, no. I na szkolnej też kariera piłkarza nie wyszła, bo siedzisz teraz w domu, robisz obiad dla swojej opiekunki, która musi chodzić, jeździć, zarabiać pieniądze na utrzymanie domu, bo ty prawa jazdy nie masz, no. Ty ćwoku, ty. I siedzisz w domu i co? I bezużyteczne jazdy, no. I będzie mi ktoś mawiać, że o, to prawo jazdy, to nie trzeba mieć prawa jazdy. No, wiecie, no. Tak samo nie trzeba umieć rozmawiać przez telefon albo obsługiwać komputer, nie? Niektórzy też nie umieją i mówią, że jakoś sobie w życiu radzą, ale jakoś im słabo w życiu to radzenie wychodzi, nie? Więc wiecie, rozumiecie, lepiej jednak mieć prawo jazdy, powiem wam. O, widzicie, jaki tu też korek. Ja na szczęście te korki wiem, jak ominąć, nie? Bo zobaczcie, ja w lewo sobie zaraz skręcę, a ci wszyscy tam co na prosto, to aż het, kilometr do sądu okręgowego <laughs> czekają w tej kolejce. No. I najlepsze jest, że obok będzie równoległa przebudowywana ta ulica za 40 milionów złotych i zamiast tak ją zrobić dwukierunkową, żeby odkorkować te korki. Nie, to dalej będzie jednokierunkowa, nawet jeszcze gorzej, bo tam zagęszczą miejsca parkingowe, nie? I będzie jeszcze gorzej, będzie jeszcze gorzej, będzie jeszcze większy korek, nie? Więc to widzicie, jak debile rządzą gdzieś tam i to 18 lat jeszcze do tego, to już w ogóle ciężko odspawać debili od koryta. Tylko szkodzą ludziom w jakimś mieście i... Także, co tam, może coś o polityce pogadamy, panie, no. Widziałem wczoraj, jakaś tam była na kanale Zero debata chyba telewizji Republika, a potem jakaś impreza była. Był na przykład Marek Woch w końcu wystąpił, z którego list startowałem do Europarlamentu jako bezpartyjni. Bezpartyjni samorządowcy, czy bezpartyjni po prostu, nie? Więc pomysł dobry, ale ciężko się z takim ugrupowaniem przebić, chociaż gość ma nawet gadane. No to będzie ciężko, nie? Ja niestety myślę, że druga tura będzie i druga tura to będzie oczywiście walka pomiędzy Platformą i PiS-em, a mniejsze partie, kandydaci innych ugrupowań partii niestety się nie załapią, więc tradycyjnie będziecie mieli wybór mniejsze zło, większe zło. Chociaż go nie lubicie, to na niego zagłosujecie. No, tam ciężki wybór będzie, tak naprawdę, nie? Ale ci, co w komisjach wyborczych pracują, to się ucieszą, bo jak będzie druga tura, to 2 razy po 700 zł dostają. I to są pieniążki, które nie podlegają chyba podatkom, zajęciom komorniczym i tak dalej.
Także Łukasz, widzisz, jakbyś miał prawo jazdy, <laughs> jakbyś miał jakieś znajomości, to byś może do komisji się załapał, 1400 zł by wpadło. Tu słyszę, że ty narzekasz, że Tipply tobie nawet zamknęli. Robisz już codziennie te żebrolajty, a tu pieniążki nie będą wpadać, bo tobie Tipply nawet już zamknęli, wszystko ci zamknęli. Niedługo to sklep monopolowy ci zamknął pod domem, żebyś alkoholu nie mógł kupić. Alkoholu ty. I tylko ci zostanie znowu pobyt na terapii od przymusowej, od uzależnień, nie? Także Tipply mu zamknęli, kurna, i nie ma dostępu do pieniędzy z donate'ów, nie? Nawet jak sam sobie wysyła, to teraz wtopa, nie? Bo nie może ich cofnąć, nie? A wiecie, to było widać, nie? Że on tam kituje, że ktoś mu te donate'y wpłaca, przecież to widać, że donate'y w stylu takim, że tylko delikatnie chory psychicznie Łukasz Wójcik mógłby to coś takiego napisać. O nikt normalny czegoś takiego nie napisze, tylko delikatnie chory psychicznie, bez prawa jazdy, ruchający matkę. Łukasz Wójcik coś takiego może napisać, nie? Nikt normalny tak się nie zachowuje. To jest wyjątkowy czubek i frajer spod bramki. Łukasz Wójcik. No nie ma po prostu chyba na Szkolnej obecnie większego. Dlatego ja rozumiem, dlaczego on taki popularny jest w sumie. Dlaczego tak go wszyscy oglądają. Zabrakło Kononowicza, zabrakło Majora. No to go oglądają, nie? Bo większego czubka i frajera od 4 lat to tam chyba ciężko zauważyć, nie? Także tak to jest delikatnie. Z delikatnie Łukaszem. Chorym psychicznie, gdzie to w prawo tutaj? A nie, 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 to prosto, cholera. Zapomniałem. No, prosto pojedziemy albo w prawo, może na komendę miejską, na Bema zajedziemy. Tam trochę popowiadamy znowu odpowiednim ludziom, dlaczego Łukasz Wójcik powinien być ubezwłasnowolniony. Co on znowu tam wyczynia. I co mu tam odwala znowu. To niektórzy niezłą bekę już z tego mają. Autentycznie, nie? Tak, to skrzyżowanie też jest źle rozrysowane, bo dwa pasy do lewoskręt, tylko jeden na prosto. Jak tam dalej są dwa pasy, się przykorkowuje, dlatego widzicie, tak to jest, projektowali takie szerokie drogi i tak je źle zaprojektowali, że i tak się zatykają. No.